Hej, witam Cię ponownie. Tak jak obiecałem, wrzucam krótki filmik na temat e, tego, jak wyczyścić sztuczną skórę po tatuowaniu. E, wiem, że to jest dość irytujący temat, jak na koniec pracy przecieramy naszą pracę i okazuje się, że cała sztuczna skóra jest pochlapana, brudna, porozmazywana i nie możemy tego niczym wyczyścić. Tak naprawdę ani alkohol, ani zielone mydło niewiele tutaj pomagają. E, Tą skórkę, na której tatuowałem różyczkę, wy, wyczyściłem sobie poza kamerami, ale to nic. Mam tutaj kolejny fragment sztucznej skórki, który pomazałem tuszem, żeby Wam pokazać, czym to wyczyścić. Tak naprawdę wszystko, czego potrzebujemy, to ręcznik papierowy i odrobina wazeliny. Bierzemy odrobinę wazelinki na palec. Może być troszkę więcej niż odrobina, nie zaszkodzi. I wsmarowujemy sobie nasze brudne miejsce, czy miejsce, które chcemy wyczyścić, takimi okrężnymi ruchami. Chodzi o to, żeby dobrze wmasować jakby w tą skórę. Już możecie zauważyć, że wazelina pięknie nam ten tusz rozpuszcza. Bierzemy sobie yy, czysty ręcznik papierowy i też takimi okrągłymi ruchami, przecierając, czyścimy naszą skórkę. Coś tutaj jeszcze delikatnie zostało, więc bierzemy sobie kolejną porcję wazelinki i ponawiamy całą operację. Przecierając ręczniczkiem, mamy problem z głowy. Nasza skórka jest czysta i schludna, możemy ją sobie albo zostawić, albo pochwalić się komuś naszymi poczynaniami na sztucznej skórce, bądź też po prostu na wolnym miejscu dalej sobie tatuować i wszystko będzie wyglądało ładnie i czysto. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam to pomogło. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmiku i pamiętajcie, subskrybujcie kanał, bo to, pom- to pomaga docierać do większej ilości osób. Trzymajcie się, pa!